Polowałem z łuka.
Wiem z łuka katrupić królika. Też. Właśnie widzę lizarda, który zmierza w stronę...
Ech, chyba łuk z latarką, to ta latarka, która jest na tym łuku, jest chyba nieskończona. Nie idzie.
O! Dostał strzała na łeb. Ta dych. Kuma, że strzeliłem, tylko on dostał strzała i dychnął. Okej. Ja mam live'a już. I buduję kolejną na króliki. Tą.
Okej, ja już zrobiłem live, ja, znaczy nie zrobiłem, zacząłem teraz.
Okej.
E, e, gadam teraz Sebapropoland YouTube
Okay. Y, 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 y. Witam.
i zrobiłem sklep e, ten budowniczy.
A do mojej pułapki się wrąbało coś. I co to jest? Oczywiście, że wiewiórka, a ja nie mam patyków.
A tutaj wiewiórki. I dodałem do tego tutaj o, do tego domku tą lampkę. I takie o coś fajne, proszę.
Kumam, że ja teraz robię tą, tą kolejną na, na króliki, a teraz się wrąbują wiewiórki do pułapek. I muszę cały czas wydawać na nie.
No. Ja teraz też robię pułapkę na króliki.
Znaczy nie robię pułapki na króliki, tylko robię tam gdzieś później wsadzić te króliki. W zagrodę, o!
Gdzie się to znajduje?
W zagrodę. O, do kolejnego.
E, czy ja jestem głupi?
Myślałem, że do kolejnej pułapki mi się coś wrąbało. Siema, Mirków.
Ja jestem głupi? Ewidentnie głupi jestem.
Co, smer?
O, jest, dobra, mam pułapkę na króliki.
I masz melo. Smer i masz melo. Co to znaczy?
Co?
Mirków mi napisał smer i masz melo.
Aha. Nie wiem, co to.
Strasznie.
A mówisz, że ten Mirku to jest ten kurwa?
Tak.
Okej, no to siema.
Taka rymowanka. No, coś nie pasuje. Smer, smer i marshmallow. No to nie pasuje do siebie. Tak trochę.
No, ja to nie taki.
Tu w tej pułapce nic nie ma, w tej też nie. Dobra.
Nie łukowy.
Ogólnie robimy farmowanie królików. Tutaj mam dwa króliki, tutaj mam zero. Na razie.
Łem się The Forest zlagował i się wystraszyłem, że błąd aplikacji, a już tego zbudowałem.
Żeby, żeby zrobić yy, te łóżko. I później zrobić pokrowiec na te patyki, na małe kamyczki. Aha. Spoko.
Wiesz, co jest trochę dziwne?
No.
Że te latarki takie w ogóle prawie nic nie dają.
A, a wiesz, co jest trochę smutne?
No.
A, smero, okej. Okay. Że mi się te wiewiórki wpierdzielają do tego, a nie te.
O nie, współczuję ci.
Sam sobie współczuję.
Mhm.
W ogóle dwie osoby mam na live'ie X D.
Dobra, to ja na razie to zada... O, to mogę się.
W ogóle mam dwie osoby na live'ie.
Okej, za, za chwilę w ogóle widzowie pójdziemy w stronę tej e, niebieskiej flagi.
Jedną już.
Bo tam po drodze to możemy sobie... Przez tamtą stronę możemy sobie sporo patyków zebrać, a teraz potrzebujemy...
No ja sobie teraz zrobię jedną pułapkę przy moim domku, drugim.
Ło.
I będę mieć ten, tam je, jedną zagrodę też. A chociaż w sumie nie, nie będę robić, bo będę nagrywam, nagran live z podwórku.
Mhm. O, to teraz fajnie to wygląda, ja patrzę.
Z pod... Jak mam nagrać live'a z, czy z podwórka, jak ja nie mam tysiąc subów? Żeby nagrywać live'a z podwórka, trzeba mieć tysiąc subów, a ja nie mam tysiąca. Tak jakby pozdro. Ale jest śnieg u mnie. I mam trzydziestokilową kulę na dworze. Ze śniegu.
Ciekawe jak smakuje właśnie ta soda, bo nie mówi, czy to jest cola, czy to jest Pepsi, czy coś. Ale bardziej chyba cola, bo bardziej wygląda według mnie na colę, bo coś tam, bo jest czerwone i tam jest tak trochę białe coś tam obok.
Wygląda jak Fanta, więc obstawiam, że jak Fanta. Nie, według mnie wygląda, wiesz jak co?
Hmm.
Jak Fanta.
O, jak ja długo Fanty w ogóle nie piłem.
Ja też strasznie długo nie piłem Fanty. Ja sobie muszę ognisko odpalić, bo nie mam nic do żarka.
A wiem, że jeszcze nie wiem. Z czego co pamiętam z tych wszystkich lat.
A ja mam bardzo mało żarka, więc robię na ognisku lisarta.
sto lat to... A ja mam pełno, ja mam trzy całe te... E, gdzie się suszy to jedzenie, nie? To trzy całe mam pełne.
Ja w ogóle nie mam tego, co się suszy jedzenie.
Jedzenie, Opie, to się opłaca. To się tak opłaca.
Wiem, że się opłaca.
I nawet możesz to wziąć wtedy na ekspedycję jakąś.
Wiem. Jeszcze nie chcę, trochę podgotuję. Ała, wleciałem do wody.
Dobra, my patyki.
Myślałem, że znowu się coś wrąbało do moich pułapek, ale nic się chyba nie wrąbało.
By może się przydała. Nie chcę chyba więcej lizardów.
Żrem!
O, znalazłem grzyby, ale to są takie można.
Ogólnie jak ktoś będzie na live'ie, to się zapytam, czy nagrywać coś z wędkarstwa na kanał.
I niejadalne.
Ej, ale bez kitu, jak trzymasz tego królika, to wygląda, jakbyś trzymał tylko jego głowę.
Wiesz, że ja chyba mogę nawet zatru- zrobić niby zupę, ale to będzie po prostu zatrute. Że po prostu trujące grzyby do tego dam.
Tak jak Grizzly Tomka. <laughs>
Dokładnie.
Kisnę. Kisnę, bo przeskoczyłem z pionka, znaczy z pienia na pień. S. S, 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 S.
A? Grasz Peacefula?
No.
Okej. Okay.
S, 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 byczku.
Okej, mam dwadzieścia patyków, musi to wystarczyć. Dobra, chyba jest na chwilę wziąć te patyki.
O, coś w pułapce. Podbiegam.
Hmm.
Co to? Jak znowu wiewiórka, to kończę live'a.
Bo to bym ja w prawdziwym życiu znalazł. Mhm. Ja, ja na razie nie zakończę.
No oczywiście, że jest wiewiórka.
I nie wiem, ile mam patyków?
Do dupy są te zwiewiórki.
Mało. Z wiewiórki?
No. Zwiewiórki.
Nie. Czy mi już coś wlazło do... Nie, dobra, już myślałem.
Zwierzowórki. <laughs>
No, X D. O, jest to. Mm, ty śmierdzący ty. Dy.
Ty śmierdzący, ty pierdzący, ty, ty, ty. Tak, ty. Śmierdzisz starą kupą.
Ty. Su. Okej.
Nie. Okej, to jest. Wiesz, co mi się ostatnio w ogóle stało?
No.
Wczoraj.
To ostatnio czy wczoraj?
E, ściąłem drzewo i lizarda. Ukatrupiłem tym.
Mówiłeś.
No, to jest smutne. Ale widzowie, to...
O, chyba pada deszcz, więc water collector. Idę obczaić. Okej, pada, czyli water collector będzie pełny. No, water, water collector się przydaje. Bo możesz sobie z niego od razu wodę wypić, a możesz sobie wlać do garnka i ją ugotować z czymś.
Albo też na przykład do tego water skina wsadzić i na podróż sobie.
No, ja szukam teraz moich pułapek, bo zgubiłem. O, w jednej pułapce coś jest, a drugiej nie widzę w ogóle. A jest trochę dalej. W drugiej nic nie ma. W jednej jest coś.
U mnie na razie tylko jeden raz była.
U mnie wiewiórka znowu. Nie lubię tych wiewiórek.
O mnie.
Nie lubię tych ściewiórek.
Nie, jest coś nawet. No następny lizard śmierdzi.
Czego ja właśnie słyszałem? Czego ja właśnie słyszałem, jak do mnie... Yy... Kuma, że ja słyszałem, jak do mnie strzelił ten... Jakiś typ z łuku? Jezu, jak gracz skomentował twoją aktywność. Już zobaczę co. Yy, nie mam P S Plusa, więc nie zagrasz sobie. To jakby coś. Nie mam P S Plusa. Będę jutro mieć. Ale jutro to chłopie cały dzień będę grać pewnie z Larsem Human Fall Flat.
No.
No znowu wiewiórka siedzi w tym gównie.
Mam już te mutanty i to wszystko.
No.
To gdzie jest? To chłopie mi tam cały czas non stop jakieś lizardy i wiewiórki.
Chłopie, my będziemy robić normalnie la... Znaczy nie live'a, tylko będziemy napierdzielać cały dzień w ten, jak to się nazywa? Humana.
Okej, dobra, sklep na razie tak, o jest.
Bo jakby ktoś nie wiedział, to my będziemy robić ten... Yy, ten, ja mu kupuję na urodziny P S Plusa. Ale nie musisz. Yy, jak nie muszę mieć? Czy ja, ty tylko musisz mieć? Okej. To jak zapiszę sobie, yy, tylko od razu mówię, ja robię teraz ten.
Okej, cyk.
Farmę yy, tych wiewiórek. Znaczy nie wiewiórek, yy, zająców. Jak serio tylko ty mus, mus, musisz mieć P S Plusa, to mogę. Okej.
Dobra, klatka na zające, dobra, sklep ogólnie już.
To... O nie! Nie zapisałem!
O nie. <laughs>
Ale dupa. Kupa, dupa, dupa, dupa. No, ale no co? Ale dupa. Kupa, dupa, dupa, dupa. No, ale no co? Czekaj, weź, ja cię zaproszę na tą imprezę. Aha, serio można tak?
No ja muszę tylko mieć, żeby dołączyć na twój serwer.
Nie gadaj. E, bez kitu!
No.
Ale co?
No, będziemy teraz razem z Kinga Paluchem grać.